A w tej chwili, proszę Państwa, łączymy się z panem doktorem Targalskim. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Pan doktor Jerzy Targalski przy telefonie i będzie komentował najnowsze sprawy polityczne światowe. Panie doktorze, po ustaniu pandemii najistotniejsze zmiany szykują się w Unii Europejskiej, przede wszystkim z perspektywy Włoch, powiedział Polskiej Agencji Prasowej politolog z Uniwersytetu Łódzkiego profesor Przemysław Żurawski-Welgrajewski. Niektórzy politolodzy mówią wręcz, że z Unii Europejskiej może wyjść kilka państw. Czy jest to możliwe?
No, czy od razu wyjdą, to wątpię, natomiast na pewno dojdzie do pewnych wstrząsów i to nie chodzi tylko o Włochy, ale generalnie o państwa południa Europy, czyli również Hiszpania. No nie wiadomo, jakie będą nastroje we Francji, bo można się spodziewać, że także negatywny wobec Unii Europejskiej. Po prostu będzie no, coś w rodzaju rozliczenia, prawda? Dlatego, że Unia Europejska, która zawsze była, jak trzeba było utrudniać, że tak powiem, życie państwom i społeczeństwom, to Unia była obecna. Natomiast kiedy doszło do kryzysu związanego z koronawirusem, to nagle władze unijne przestały istnieć, się gdzieś zdematerializowały i teraz po tym kryzysie na pewno każde państwo będzie żądało pieniędzy, żeby jakoś wyjść z sytuacji bardzo ciężkiej gospodarczej, która nastąpi, i w związku z tym dojdzie do, no tak naprawdę moim zdaniem, tendencji odśrodkowych w Unii, do rozrachunków i do konfliktów wewnętrznych. A sama Unia będzie też, znaczy ten aparat cały unijny będzie też dążył do wykorzystania tej sytuacji kryzysowej celem jeszcze większej centralizacji, podporządkowania sobie innych państw.
Ale czy to się uda, panie doktorze, ta centralizacja? Dlatego, że w tej chwili mówią niektórzy przedstawiciele różnych państw unijnych, Unia zawiodła. Oczywiście nie w kontekście zdrowotnym, bo ministrowie zdrowia i nie ma Unia też takich uprawnień, jeżeli chodzi o zdrowie. Ministrowie zdrowia nie podlegają Unii, ale jeżeli chodzi o sprawy ekonomiczne, mówią, słyszymy takie opinie, Unia nas zawiodła.
No tak, bo tak naprawdę rzeczywiście Unia zawiodła. Natomiast czy to się uda? No moim zdaniem właśnie nie, dlatego że tendencje centralizacyjne aparatu unijnego zderzą się z tendencjami do rozliczeń i do tak naprawdę kwestionowania centrali unijnej w poszczególnych krajach. Tutaj decydująca sprawa będzie oczywiście pieniędzy, tak? Jeżeli Unia będzie miała pieniądze, no ale żeby to będzie mogła pewne kraje przekupywać czy szantażować brakiem pomocy, ale Unia, żeby mieć pieniądze, no to musi zwiększać presję podatkową. W tej chwili jest pomysł obligacji unijnych, tak żeby te środki były.
Panie doktorze,
Dlatego, że jedynym narzędziem skutecznym centrali unijnej są pieniądze, są fundusze, zdecydowanie.
wiadomo, że wszystkie kraje wyjdą osłabione po pandemii, jedne mniej lub drugie bardziej. Jaka będzie kondycja Niemiec i Francji, możemy się zastanawiać, ale czy rzeczywiście to osłabienie i gospodarcze, i polityczne w tych obydwu krajach wpłynie na hegemonię unijną, na kondycję tych wielkich hegemonów i ich znaczenie w Unii Europejskiej?
To w tej chwili już zaczął się kryzys poważny gospodarczy we Francji. Te kraje, które są słabe ekonomicznie, odczują kryzys oczywiście jeszcze bardziej. Francja ma problemy ekonomiczne od dawna, tak? Więc tym bardziej musi ten kryzys być silniejszy. Państwa, które szybciej wyjdą z okresu wygaszenia gospodarki, no te staną na nogi i będą w stanie obronić się. A kto dłużej będzie w tym tkwił, no to ten straci całkowicie podmiotowość.
W Chinach zostało zamkniętych 500 000 firm. To widać, że rzeczywiście gospodarka chińska jest w dużym kryzysie, a jak to w konsekwencji wpłynie na przyszłość gospodarki chińskiej, a w konsekwencji na politykę światową.
No przede wszystkim zamknięcie tych firm to oznacza spadek PKB w Chinach, spadek zapotrzebowania na różne produkty, chociażby przecież na ropę naftową. Oblicza się, że konsumpcja ropy spadnie o jakieś 20% w kwietniu, więc to ma ogromny wpływ na sytuację na rynkach światowych, po prostu poprzez wzmocnienie dekoniunktury, ale też główną konsekwencją, myślę, kryzysu będzie dążenie do odbudowy własnych przemysłów w krajach europejskich, które tak naprawdę tego przemysłu się pozbyły, tak?
wysyłając wszystkie swoje fabryki i swoją produkcję do Chin. Więc teraz powinien nastąpić proces odwrotny, czyli powrotu produkcji do krajów rodzimych.
Rosja traci eksport gazu, ropy, węgla i prądu. Dochody Gazpromu spadły nawet o połowę. To jest w nawiązaniu do tego, co pan powiedział odnośnie ropy. Czy to zagraża władzy Władimira Putina, czy jest ona niezagrożona niczym?
Na razie jest niezagrożona, ale jeżeli wojna naftowa będzie trwała powiedzmy do końca roku, to moim zdaniem jego pozycja będzie bardzo osłabiona i wtedy możliwa jest zmiana władzy na Kremlu. Dlatego, że sytuacja jest w tej chwili taka, że baryłka ropy Ural kosztuje mniej więcej 17 dolarów, czasami mniej. Już były momenty, kiedy spadała nawet do 10 dolarów, a koszty wydobycia są w Rosji rzędu około 20 dolarów, więc już w tej chwili Rosnieft musi dopłacać do wydobycia ropy i transportu. Natomiast jeżeli chodzi o Arabię Saudyjską, tam koszty wydobycia to są maksimum 10 dolarów, więc Arabia Saudyjska i tak przy tych cenach ropy arabskiej, która zresztą jest droższa niż ropa rosyjska, to daje sobie radę, więc w tej chwili...
I na tym, panie doktorze, musimy kończyć. Bardzo dziękuję za rozmowę. Państwa i gościem był pan doktor Jerzy Targalski, politolog.
Dziękuję bardzo.